Mariusz Okoniewski, to był taki debiut, można powiedzieć, pierwszy w barwach Marmy-Hadykówki. Jakie wrażenia?
Nie było lekko, no, trzeba nauczyć się tutaj jechać. Jest to niby tor, też e, kręci się w lewo i nie powinno być żadnego problemu, ale jednak tor jest szeroki, długi i, i trzeba, trzeba w, odpowiedniej, e, w odpowiednim momencie zareagować na, na, na motocykl, na zmieniające się warunki torowe.
Czyli przez ten tydzień, który pozostał trochę więcej do rozpoczęcia sezonu ligowego, co trzeba poprawić?
Przede wszystkim starty, bo, bo dzisiaj jechałem w górę zamiast w przód, także zdecydowanie starty poprawić.
Maciej Kuciapa, Maciek, pierwszy sparring za nami, porażka z Unią Wysoka, ale to pewnie nie jest najważniejsze.
No nie jest najważniejsze, ale szkoda, że przegraliśmy. Zależało nam, żeby mecz u siebie wygrać z Tarnowem, no niestety. Ale tak, no po prostu testujemy motocykle, testujemy przełożenia i cały czas dogrywamy, także miejmy nadzieję, że nam się uda wszystko dograć na, na pierwszy mecz i, i, i to my będziemy odnosić zwycięstwo.
Co dzisiaj szwankowało?
Trudno powiedzieć, no to trzeba byłoby każdego z zawodników po kolei pytać. No, ja mam trochę problem na starcie, jeszcze e, no nie mam dogranej tej kwestii, cały czas nad tym pracuję i, i no nie jest łatwo. Szukamy tych optymalnych przełożeń na ten start. Rzeszowski tor pozwala na to, żeby walczyć, ale są tory, gdzie decyduje start, także no, będę pracował nad tym.
Pierwszy sparring potrzebny, wiemy co poprawiać. Jakie twoje najważniejsze refleksje?
No tak, no najważniejsze refleksje to takie, że rzeczywiście zawodnicy muszą troszeczkę popracować nad sprzętem, bo, e, bo rywale e, byli chyba dzisiaj nie, no, nieznacznie szybsi i, i pod taśmą, i w ogóle na torze. Także musimy popracować. Na, na, na usprawiedliwienie zawodników możemy dodać, że nie zwykli do start, startować na, na, takim, na tak przygotowanym torze tutaj w Rzeszowie, bo przygotowaliśmy tor bardzo twardy, no, niejako dając handicap gościom, którzy zwykle, zwykle startują na torze bardzo twardym, ale mając w perspektywie spotkanie w Miszkolcu, które prawdopodobnie odbędzie się na, na twardym torze, taki sam przygotowaliśmy u siebie. Także no, na szczęście zawodnicy dzisiaj mogli, mogli się sprawdzić. Jutro mamy drugi bardzo mocny trening z mocnym przeciwnikiem, także kolejny, kolejny mocny trening.
Do Miszkolca jeszcze trochę czasu, będzie czas, żeby poprawić wszystko.
No tak, no po to, po to zorganizowaliśmy takie spotkania z Unią Tarnów, żeby, żeby po prostu mocno potrenować.